Każdy przedsiębiorca idący swoją drogą biznesową, troszczący się o swój biznes, rozwijający swój biznes, bardzo często skupia się na tylko i wyłącznie jego rozwoju i bardzo wąsko patrzy na to, co dzieje się w danej firmie. Takie spojrzenie jest dobre, ale ma też swoje minusy, bo z jednej strony możemy się skupić tylko i wyłącznie na rozwoju i interesują nas tylko rzeczy związane z naszą firmą, z zyskiem, z rozwojem tego, co jest dla nas najważniejsze, to jest logiczne. Założyliśmy firmę, zainwestowaliśmy pieniądze, ponosimy ryzyko, bierzemy odpowiedzialność. Z drugiej strony, kiedy w określonych sytuacjach pojawiają się jakieś okazje, możliwości, szanse, to często możemy ich nie wykorzystać. Można byłoby tutaj przytoczyć pewną historię związaną ze szczęściem, ponieważ lubię ją opowiadać i często mówimy o tym, że ktoś ma szczęście, ale tak naprawdę jak zastanowimy się, czym jest to szczęście, no to okazuje się, że szczęście to jest gotowość, otwartość na możliwości i okazje właśnie z taką pojawiającą się okazją. Kiedy jednak zmienisz tą perspektywę, ten punkt widzenia i z takiego totalnego fokusu na siebie i na swoją firmę ustawisz się na z jednej strony rozwój własnej firmy, z drugiej strony na to, żeby widzieć jednak to, co się dzieje dookoła, to możesz dzięki temu poznać ludzi, którzy może są Ci potrzebni w Twoim biznesie albo mają jakieś ciekawe rozwiązania dla Twojego biznesu. Możesz dotrzeć do klientów, którzy będą potrzebni, albo poprzez inne osoby dotrzeć do tych właśnie, których potrzebujesz w danej chwili albo w przyszłości Ci się przydadzą. Właśnie ta idea towarzyszy od samego początku Klubowi Rzeszowskich Przedsiębiorców. Kiedy tworzyłem Klub Rzeszowskich Przedsiębiorców, to było dla mnie najważniejsze, żebyśmy się poznali na tym naszym lokalnym rynku. Czasami jest tak, że ktoś podchodzi do swojego biznesu w ten sposób, że mój zysk, moja firma, mój rozwój jest najważniejszy, ale czasami właśnie za bardzo nas to koncentruje i przez to tracimy, ponieważ mijają pewne okoliczności. Później gonimy w tej naszej firmie, biegniemy za czymś, czasami sami nie wiemy za czym, ponieważ trzeba zarobić na koszty, trzeba zarobić na rozwój, czyli na nowe narzędzia, na coś tam, na coś tam. I potem bierzemy kredyty, potem jesteśmy zobowiązani, wpadamy, wpadamy cały czas w pętlę, w pewną pętlę. I jak ten chomik w kołowrotku biegamy.
Czy możesz to zmienić? Tak, ale potrzebujesz też czasu na to, żeby mieć chwilę dla siebie, żeby usiąść, pomyśleć, porozmawiać, aby to wszystko, co rozprasza, co zakłóca, tak jak właśnie ten przejeżdżający motocykl, który narobił dużo hałasu, żeby pozbyć się tych wszystkich rozpraszaczy, żeby oczyścić umysł, żeby oczyścić wszystkie dekoncentrujące nas rzeczy i myśli, po to, aby w spokoju móc pracować skoncentrowanym oczywiście na swojej firmie. Czasami jest tak, że jedna rozmowa, godzina, dwie wyciszenia, plus jakaś rozmowa inspirująca, plus inspirująca osoba czy historia, którą usłyszymy, przyspiesza, daje nam rozpęd do tego, żeby w naszej firmie było więcej pieniędzy, a między innymi mniej pracy. Ponieważ pracujemy nie tylko po to, żeby pokrywać koszty, ale po to, żeby też rozwijać nasze firmy. Nie tylko po to, żeby co miesiąc gonić i tak czasami nie wiemy nawet za czym, ale też po to, żeby móc w spokoju zastanawiać się nad tym, co możemy zrobić lepszego dla siebie, dla może swojej rodziny, czy dla otaczającego nas świata, ponieważ funkcjonujemy gdzieś i też chcemy, żeby to nasze otoczenie było lepsze. A pieniądze nam w tym pomagają, więc jeżeli mamy pieniądze, które do nas płyną i odkręcamy kolejne kurki, które możemy stworzyć jednocześnie uczestnicząc właśnie w spotkaniach czy w różnych projektach biznesowych, to łatwiej jest nam funkcjonować i zmieniać otaczający nas świat na lepszy. Dlatego zapraszam Cię do sprawdzenia naszej formuły. Albo poprzez spotkanie wewnętrzne możesz przyjść, albo poprzez spotkanie otwarte, które jest już szeroką, zupełnie inną formułą spotkań biznesowych, albo poprzez indywidualne spotkanie. Poczytaj na stronie, dowiedz się, co możesz zyskać, jaką zmianę możesz przejść. No i oczywiście, jeżeli potrzebujesz spotkania, rozmowy, zapraszam Cię do kontaktu.